I teraz, proszę Państwa, zrobimy sobie to w sposób następujący. Wyciągnę sobie prawą nóżkę przed siebie i zobaczmy, co będzie się działo. W związku z tym, że mamy pętlę, to postaram się stopę włożyć do środka. Okay. Jak już stopę mam włożoną do środka, to teraz przeprowadzę, proszę Państwa, gumę tutaj pod pośladkiem. I pozostałą drugą pętelkę, którą mam teraz, drugi koniec pętli, którą mam teraz w dłoni, włożę sobie na powrót do niej stopę. No i teraz zobaczcie, wyciągnę stopę leciutko do przodu, tak żebym zaczęła od tego ułożenia, które już dzisiaj przerabialiśmy. I w tym ułożeniu postaram się, proszę Państwa, tę pętlę, tę gumową naszą pętlę ułożyć jak najbardziej w przejściu granicznym między pośladkiem, proszę Państwa, a udem. No i najpierw zadbam o to, żeby rozluźnić swoje biodro od nogi z przodu ugiętej, opuszczę je w dół. Świetnie. Następnie stopa z przodu dobrze położona na podłodze według poprzednich instrukcji. Podobnież stopa point, wydłużam i piszczel, ciężar rozłożony mocno pomiędzy obydwie kończyny. I teraz zobaczcie, pamiętacie, ćwiczyliśmy sobie tutaj przodo i tyło pochylenie, więc postarajmy się tutaj wejść do jak najgłębszego tyło pochylenia wraz z wydechem i napięciem mięśni brzucha, zbliżeniem guzów kulszowych. Ponieważ im bardziej przeniosę ciężar ciała na nogę z przodu i również przesunę nogę do przodu, tym bardziej ćwiczenie na rozciąganie jest efektywne. Jednak, proszę Państwa, to powoduje wtedy taką naturalną łatwość organizmu do otwierania brzucha i wtedy zamiast rozciągać nasz zginacz biodrowo-lędźwiowy, utrwalać nawyki posturalne mięśni brzucha, rozluźniamy brzuch i po prostu pochylamy zupełnie niepotrzebnie cały kręgosłup, pogłębiając lordozę. I dzięki temu, że mamy tutaj tak pięknie ułożoną tę gumę z jednej strony na kostce nogi wiodącej z przodu, a z drugiej strony pod pośladkiem nogi tylniej, dochodzi do takiego samoczynnego, wspierającego mechanizmu. Im bardziej popchnę nogę do przodu, im bardziej chciałabym, proszę Państwa, pójść biodrami w dół, co jest oczywiście wskazane tutaj, tym bardziej, proszę Państwa, guma motywuje mnie do podwijania kości ogonowej i popychania miednicy w kierunku tyłopochylenia. Tutaj ręką mogę motywować się, by pachwina od nogi ugiętej z przodu opadała w dół, a proszę Państwa, po drugiej stronie ręka sprawdza, czy tutaj wystarczająco wypłaszczyła się pachwina. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem mogę popychać sobie, podchodzić stopą z przodu jeszcze bardziej ku przodowi, a tym samym będę intensyfikować podwijanie kości ogonowej, czyli mój pośladek będzie się budził do życia z pomocą gumy, a ja pobudzona gumą i pośladkiem postaram się jeszcze mocniej podwinąć kość ogonową pod siebie, używając mięśni brzucha, dolnych żeber i oczywiście w tym czasie staram się też Zbliżać leciutko guzy kulszowe do siebie. Dzięki temu moja miednica będzie równoległa nie tylko do podłogi, ale też do przedniej krawędzi maty. Biorę głęboki wdech i z wydechem schodzę troszeczkę niżej. Proszę Państwa, możecie sobie wędrować w tej pozycji tyle, ile tylko możecie. Możecie wysuwać nogę jak najbardziej w przód, możecie też wysuwać kolano i piszczel jak najbardziej w tył. I dzięki temu wyciągam czubkiem głowy kręgosłup do góry, oddalam obręcz barkową, napinam dół brzucha, a guma motywuje mnie, proszę Państwa, do tyłopochylenia.